TENET, ach, TENET. TENET od Christophera Nolana, którego premiera została opóźniona i którego premiera miała zwiastować koniec epidemii i wreszcie powrót do normalności, otwarcie się kin znowu na widzów w ich masie. Jest filmem o paradoksach i zarazem sam jest paradoksem. No bo wchodzi do kin, ale tylko na moment. Pandemia się nie skończyła i zaraz trafia na platformy streamingowe. Jest kwintesencją tego, co najlepsze w stylu reżyserskim i scenariopisarskim Christophera Nolana i jednocześnie wszystkim tym, co najgorsze w tym stylu. I wreszcie <laughs> jest filmem genialnym, ale jest też filmem idiotycznym. No i jest też filmem o paradoksach czasowych. To jest właśnie TENET. Można by powiedzieć wreszcie, no bo Christopher Nolan od początku swojej kariery artystycznej miał obsesję, żeby nie powiedzieć fetysz, na punkcie czasu. Przecież jego wielki pierwszy film, czyli Memento, jeden z moich ulubionych filmów w ogóle, jest filmem, jest historią opowiedzianą od końca do początku, co zresztą zmieniło sposób patrzenia na scenariusze i tak, taką akademicką strukturę scenariusza. Dunkierka jest o nieuchronności czasu i wydarzeń i tym, jak nieubłaganie płynie czas. Interstellar i Incepcja jest kolejno o dylatacji i relatywności czasu. Więc motyw czasu był w jego dorobku obecny zawsze, a teraz wraz z premierą TENET zostaje wywyższony i wyprowadzony na pierwszy plan. To jest film o czasie płynącym w przeciwnych kierunkach. O wojnie i o intrydze szpiegowskiej w stylu Bonda, która ma pomóc zapobiec tej wojnie. Bohater, zmyślnie nazwany po prostu protagonistą, którego gra John David Washington, tak, syn Denzela Washingtona, biega do przodu i do tyłu, żeby uratować świat, a pomaga mu w tym charyzmatyczny Robert Pattinson. I to w zasadzie tyle o fabule, żeby niczego wam nie zepsuć. Teraz o paradoksach. Zacznijmy od tego, że TENET to jednocześnie to, co najlepsze i to, co najgorsze w kinie Nolana. Jak to u niego jest oryginalny koncept i wizja. I to jest to, co naprawdę mocne i dobre w tym filmie. To, to jest fundament, na którym zbudowany jest ten obraz. W przypadku TENET jest to ukazanie inwersji czasu. Wyobraźcie sobie jakby złamać drugą zasadę termodynamiki i to, że czas może biec nie tylko naprzód, ale także do tyłu. I teraz wyobraźcie sobie, że może dziać się to jednocześnie w naszej rzeczywistości. Żeby dobrze i plastycznie to wytłumaczyć, kiedy wracałem z kina i zjeżdżałem ruchomymi schodami w dół, spojrzałem na wprost na takie same ruchome schody, które prowadziły w górę.
I to był ten przykład inwersji. Ja zjeżdżałem w dół, a drugie schody jechały dokładnie w górę. Teraz wyobraźcie sobie, że <laughs> dzieje się to naraz na ekranie i w przypadku bardzo różnych obiektów. To właśnie ten koncept inwersji gwarantuje wspaniały spektakl. Naprawdę będziecie na krawędzi fotela z przegrzanymi mózgami, próbując zrozumieć to, co widzicie, a czegoś takiego jeszcze w kinie nie widzieliście. Bo jeżeli TENET można nazwać klasycznym blockbusterem, to właśnie za sprawą niezwykłego widowiska i scen akcji, które są wizualnie spektakularne, a jednocześnie stanowią intelektualną łamigłówkę. Pokusiłbym się nawet o stwierdzenie, że można odnaleźć przyjemność w samym fakcie rekonfigurowania swojej percepcji na potrzeby wizji reżysera. Jakby alternatywnego postrzegania czasu i obiektów w przestrzeni, co pomaga odnaleźć się w tej łamigłówce, którą przygotował dla nas Christopher Nolan. I poza oryginalnym konceptem, który stanowi fundament tego obrazu, resztę struktury i treści stanowi remix przeszłej twórczości Nolana. Takie, powiedzmy, greatest hits reżysera, które uwydatnia pewne nawyki i zabiegi, na które trudno już jest dzisiaj przymknąć oko. Więc mamy fenomenalną choreografię i efekty specjalne kojarzące się wprost z Incepcją i z Dunkierką. Mamy emocjonujący prolog ukazujący atak terrorystyczny, zupełnie jak z The Dark Knight Rises. Przy tym charakterystyczny język filmowy, który natychmiast wyróżnia Nolana pośród reszty, jak ciężkie barwy i filtry, ultra szerokie kadry i ujęcia z oddali. Jest też taki tani pseudointelektualizm i filozofia w stylu Interstellar, tylko tutaj bardziej rozprawiająca się z ideą determinizmu i paradoksem dziadka. No i oczywiście tradycyjnie mamy też muzykę w stylu Hansa Zimmera. Dlaczego w stylu? Bo tym razem jest ona przygotowana przez Ludwika Göranssona, który robi co może, żeby udawać Hansa Zimmera, a zaznaczę, że muzyka jest jednym z lepszych elementów filmu, chociaż, a może właśnie dlatego, że wybija się aż zanadto. Mamy też na moment Michaela Caine'a, no bo jakżeby inaczej, to jest w końcu film Christophera Nolana. I tutaj płynnie przejdę do tego, dlaczego TENET jest jak szkło powiększające, który jak na dłoni pokazuje wszystko to, co od zawsze stanowiło słabą stronę kina Christophera Nolana, a teraz staje się już nie do zniesienia. I te, niech będzie ten przykład Michaela Caine'a. Michael Caine pojawia się w tym filmie na minutę i gra postać, która jest nieodróżnialna od postaci, którą grał w Incepcji. Gdybyście powiedzieli mi, że to jest to samo uniwersum i że to jest dokładnie ta sama postać, to bym wam uwierzył. Nie miałbym powodów do zwątpienia. Ale jest lepiej. Sir Michael Caine przez minutę czasu ekranowego zostaje zaadresowany przez głównego bohatera, który mówi: dziękuję ci, Sir Michael.
Ja miałem wrażenie, jak to usłyszałem, że twórcy robią mnie w wała. Że to jest, nie wiem, może to, może to jest jakieś, jakieś dzieło meta, że, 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 że oni wiedzą, że Michael Caine jest Michaelem Caine'em, że zaraz się okaże, że John David Washington tak naprawdę jest synem Denzela Washingtona w tym filmie i dzięki temu ma jakieś specjalne moce, które pozwalają mu się poruszać w czasie. Ale tak się nie stało. Po prostu postać, którą gra Sir Michael Caine, to jest Sir Michael. Ale jest gorzej, bo protagonista filmu, czyli postać, którą gra John David Washington, nazywa się, uwaga, protagonista. Tak znajdziecie go podpisanego w każdym materiale promocyjnym, w każdej bazie filmowej. I jest moment w filmie, w którym, to jest jego kwestia dialogowa, w którym mówi, ja jestem protagonistą. Tak, kurwa, wiem, że jesteś protagonistą, bo oglądam film z tobą w roli głównej, nie musisz tego mówić. Więc ja, ja nie wiem, czy Nolan prowadzi jakąś dziwną grę z widzem, czy po prostu uważa, że on już nie musi mieć nawet bohaterów, którzy mają imię, ale jest jeszcze gorzej, dlatego że bohater, którego gra John David Washington, nie ma osobowości, nie ma żadnej motywacji, nie ma psychologii, został wypruty z jakiejkolwiek psychologii. I miałem ten problem już z Incepcją dziesięć lat temu, kiedy a Cobb, którego grał Leonardo DiCaprio, był raczej nieciekawą postacią. Był dość prosty. Nie miał żadnego konfliktu wewnętrznego, ale i tak miał jakąś motywację, jaką była jego rodzina, którą chciał odzyskać. Wrócić do swojej córki. W przypadku TENET główny bohater, protagonista, a nawet nie w cudzysłowie, dosłownie protagonista, nie ma żadnego konfliktu wewnętrznego, nie ma żadnej motywacji, nie ma niczego, co pchałoby go do przodu. Teraz można krytykować blockbustery za to, że prezentują prostych bohaterów, ale spójrzmy na kino Marvela. Spójrzmy na Ironmana, na Captain America, na Doktora Strange. Tam nie trzeba dwudziestu trzech filmów i całej sagi. Wystarczy jeden film, żeby pokazać tak zwany story arc postaci. Przemianę, którą przechodzi ta postać, mając jakiś cel, jakąś potrzebę i jakiś konflikt, który, który, który wywołują przeszkody i jakąś zmianę, która zachodzi w wyniku osiągnięcia swojego celu bądź nieosiągnięcia tego celu. Tutaj czegoś takiego nie ma. Mamy postać, która jest w środku kompletnie pusta i jakkolwiek dobrze John David Washington by protagonisty nie grał, to wciąż jest jakiś komputerowy awatar dla nieistniejącego gracza. Równie fatalnie wypada motywacja głównego złego, arcyzłego w stylu Bonda, którego gra brawurowo zresztą Kenneth Branagh, ale jego, jego wielki plan, jego potrzeba zniszczenia świata jest Nijaka. Nie widzę tam sensu, a przecież nie do tego przyzwyczaił nas Nolan. Bane miał konkretną filozofię i konkretny cel. Joker był mistrzem zła e, i chaosu. E, nawet Matt Damon, który pojawia się w Interstellar, był złym, ale jakby z okoliczności i, i zdarzeń, które go spotkały. Można było z nim empatyzować, a w przypadku czarnego charakteru, który odgrywa Kenneth Branagh w TENET, to jest, to jest pustka, to jest nic. I nawet jedyna postać kobieca w filmie, w wykonaniu Elizabeth Dębicki w zasadzie powinno się mówić, brzmi lepiej niż Debicki, postępuje skrajnie nieracjonalnie. Jakby szybko traci się sympatię do tej postaci, kiedy widzi się, szczególnie w trzecim akcie, jak idiotycznie postępuje. I tak się zastanawiam, biorąc pod uwagę tę nijakość postaci, średnie albo bardzo słabe dialogi, um, niespójności w kreacji świata, pewne nielogiczności w fabule, duży pośpiech, który jest charakterystyczny zawsze u Nolana w prowadzeniu akcji, a tutaj staje się wyjątkowo męczący, i głupotę w postępowaniu postaci. Czy Nolan nie stał się przypadkiem swoim własnym, najbardziej zapiekłym wrogiem? Być może jego pozycja w Hollywood jest już tak duża, jego pozycja jako artysty i twórcy jest tak niezagrożona, a on sam jest tak przekonany o swojej zajebistości dzięki świetnym filmom, które stworzył, że uznał, że jemu wystarczy dobry koncept i fantastyczny spektakl. Jemu wystarczy coś oryginalnego w scenariuszu i świetne wykonanie techniczne, jeżeli chodzi o reżyserię. A dobrze napisane postaci, jakieś ciekawe, głębsze motywy i większa spójność i logika w samej fabule nie ma już takiego znaczenia. Mam nadzieję, że tak nie jest, ale oglądając TENET odnoszę takie wrażenie. A jeśli nie, <laughs> to dlaczego jednym z największych technicznych mankamentów filmu jest miks udźwiękowienia? Chodzi mi o miks dialogów z muzyką i z efektami dźwiękowymi. Jest to koszmar. Uwierzcie mi na słowo, jest to koszmar. Specjalnie sprawdzałem w recenzjach i sprawdzałem na Reddicie. Wszyscy, którzy widzieli ten film, wymieniają to jako jedną z najważniejszych rzeczy w kontekście TENET. Że dźwiękowiec powinien dostać bana na wykonywanie swojego zawodu. Nie rozumiem, w jaki sposób w takiej produkcji, e, takiego formatu, wobec której pokłada się takie oczekiwania i jednocześnie będącej autorstwa reżysera o takiej pozycji jak Christopher Nolan, coś takiego może przejść. To, to jest, to jest dla mnie... Yy, znaczy jeszcze raz, dzięki temu, że ja miałem napisy, nie było to tak bolesne, ale dla wszystkich anglojęzycznych widzów to będzie po prostu cios. Cios, który sprawia, że Film nie jest warty ceny swojego biletu, jeżeli idzie się na niego do kina. Podsumowując, TENET powierzchownie to brawurowe, dobrze zrealizowane kino akcji z bardzo oryginalnymi konceptami, świetną choreografią, ale fatalnie napisanymi postaciami, słabymi dialogami, dużymi niespójnościami i wielkim błędem technicznym, jakim jest miks udźwiękowienia, który i tak w jakiś sposób ratują aktorzy i generalne wow, które, które widzimy na ekranie co chwila. A bardziej dogłębnie? Być może kryzys artystyczny twórcy, jakim jest Christopher Nolan. Teraz, żebym dobrze mógł wyrazić wam to, co mam na myśli. Kiedy myślę o Nolanie, jego twórczości, która jest mi bardzo bliska, po obejrzeniu TENET. Wyobraźcie sobie, że wchodzi do klubu cholernie przystojny gość. Wysoki, świetnie ubrany, pewien siebie, charyzmatyczny, inteligentny, błyskotliwy, dowcipny. Każda kobieta jest gotowa poświęcić mu chwilę swojego czasu i zobaczyć, czy jest tak ciekawy, jak się wydaje. I kiedy otwiera usta i daje mu się trzy minuty, okazuje się, że jest strasznie narcystyczny, jest zbyt przekonany o swojej zajebistości, a jego pewność siebie przechodzi w nieznośną arogancję. I natychmiast, po trzech minutach, zabija swoją atrakcyjność w oczach kobiet, mimo że ma te wszystkie atuty w swoich rękach. Tak postrzegam TENET i tak postrzegam to, co zrobił Nolan. To wciąż reżyser, który ma niesamowity warsztat, świetny styl, który ma super oryginalne koncepty, który potrafi posługiwać się kamerą i językiem filmu jak nikt inny, który dobrze dobiera aktorów, wydobywa z nich to, co najlepsze, świetnie dobiera do tego muzykę i tak dalej, i tak dalej. Ale zaczyna myśleć, a już jestem tak zajebisty, że ja w sumie nie potrzebuję dobrze napisanych postaci. Ja w sumie nie potrzebuję dobrze napisanych dialogów. W sumie nie muszę mieć już nawet Hansa Zimmera. Mogę wziąć jakiegoś innego kompozytora, który zrobi muzykę w stylu Hansa Zimmera. I jeszcze mogę przyspieszyć trochę tempo i jeszcze bardziej skomplikować to, co robię na ekranie, a ludzie i tak będą zachwyceni. No cóż, paradoksalnie, ja jestem po części zachwycony, a po części zaniepokojony i rozczarowany. TENET, gdybym miał ocenić, dostałby ode mnie takie siedem na jedenaście w skali bez schematu. Mając ten koncept, można było zrobić znacznie lepszy film. Ale i tak jest to coś, jest to spektakl i widowisko, które warto zobaczyć na wielkim ekranie, jeżeli macie taką możliwość. Oczywiście przy zachowaniu wszelkich środków ostrożności, bo jesteśmy wciąż w pandemii, chociaż Christopher Nolan chciałby, żeby było inaczej. Jeżeli widzieliście TENET albo macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, starajmy się unikać spoilerów. Subskrybujcie Bez Schematu, jeżeli to robicie na YouTubie, to także kliknijcie dzwoneczek. Subskrybujcie Bez Schematu, a jeżeli oglądacie mnie, a nie słuchacie na podcaście, to także kliknijcie dzwoneczek na dole i pamiętajcie, żeby sprawdzić inne moje recenzje filmów, seriali i gier.